Witamy Państwa na pomeczowej konferencji prasowej, gdzie Górnik Zamek Książ Wałbrzych na własnym parkiecie podejmował drużynę M K S-u Dąbrowa Górnicza. To spotkanie zakończyło się wynikiem osiemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu siedmiu. W pierwszej części konferencji trener drużyny gości pan Michał Dukowicz oraz zdobywca czternastu punktów Mattias Markusson. Mattias, can you summarize today's game?
Yes, uh, we started out good, which is crucial in a gym like this. Um, we, we knew their fans was gonna be very into the game, and uh, we tried to, you know, not give them reason to give extra energy to the team. Um, we had a good start, which was a big thing for us, but then we started to collapse uh, brick by brick. We let them come back to a, I think, a six-point lead in the halftime, and then uh, we just didn't have the enough, I don't know, power to, to come back and, uh, really make a push in the second half. And, uh, yeah, they punish us a lot on turnovers. Uh, we don't run enough. Um, yeah, we have to do better.
W swoim podsumowaniu Markus powiedział, że rozpoczęliśmy dobrze, co było kluczowe w kontekście gry w tym gymie, czyli na hali Aqua Zdroju. E, Rozpoczęli dobrze pod względem defensywy, nie chcieli dopuścić, aby Górnik nabrał swój rytm, dopuścić Górnika do energii, którą wykazuje się w meczach w hali w Aqua Zdroju. Jeżeli chodzi o drugą połowę, no to niestety wszystko zaczęło się e, burzyć. E, Brakowało energii, drużyna gości popełniała dużo strat. W podsumowaniu Markus stwierdził, że muszą po prostu grać lepiej, żeby takie mecze wygrywać.
Matias, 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 Matias.
Mat- Matias, przepraszam. Excuse me, Matias. Any questions to the...
Dominik Hołda, Centrum Trzeciej Kwarty Podcast. Question uh, to you, uh, just regarding the, the whole game. What do you actually need to guys do to start winning again? What's the key for you to start winning?
<clears throat> You know, there's a lot of, a lot of small things we have to do. You know, take care of the ball. We need to run more. Um, and it's one of these situations where you, <laughs> you just need to want, win one game to start to win more. Need a little bit more confidence. We have, you know, confident players, but we need this confident boost in, that we get in a win. And I'm not worried when we just get this first win, we're gonna be on a roll, and, uh, we're gonna keep building on it. Um, and I do think we get better. We were really, we had a huge setback. We are getting better, but we need to really hurry this process up quick.
Thank you.
Yeah.
Matias został zapytany, co drużyna z Dąbrowy powinna robić, żeby rozpocząć wygrywać. No i tutaj jednym ze wspomnianych argumentów jest pewność siebie. Drużyna z Dąbrowy posiada graczy posiadających pewność siebie, jednakże by te mecze wygrywać, potrzebna jest ona do wykazania na parkiecie. Zostało jeszcze wspomniane, że jeżeli uda mi się wygrać jakiś kolejny mecz, no to wtedy już dojdzie do tak zwanego efektu domina i po prostu drużynie z Dąbrowy grałoby się łatwiej. Thank you.
Mate, thank you.
Thank you, Matias.
Can I go shower? All right, thank you.
Yeah, yeah, of course. Thank you.
Thank you so much.
Panie trenerze, bardzo prosiłbym o podsumowanie tego spotkania.
Generalnie zgadzam się z, z Mate odnośnie tego, jak ona przeanalizował naszą porażkę. Zanim zacznę, to chciałbym podkreślić super atmosferę na waszej hali. Pierwszy raz tu grałem na nowej hali. Miałem przyjemność grać na starej hali jeszcze w pierwszej lidze, teraz nie miałem okazji, więc jestem pod wrażeniem atmosfery, jaką tutaj stworzyliście i, i naprawdę widać, że Wałbrzych żyje koszykówką, co jest naprawdę super. Chciałbym podziękować naszym kibicom za przyjazd na mecz. Było ich słychać, dopingowali nas, dalej nas wspierają, co jest dla nas bardzo ważne. No niestety seria przegranych meczów trwa dalej. Staramy się jak możemy, żeby wyjść z, tej, z tego marazmu. Wydaje mi się, że plan nakreślony na ten mecz i, i problemy, które mieliśmy w poprzednich meczach, w większości zostały wyeliminowane. I tak jak Mate powiedział, zaczęliśmy bardzo dobrze, może nie bardzo dobrze, ale dobrze, realizując założenia, atakując Gilberta, ograniczając poczynania Gottschalla i, i, i dostawaliśmy rzuty od zawodników, od których chcieliśmy te rzuty dostawać, oni nie trafiali, więc można powiedzieć, że świetny defense. Natomiast taki był plan. No wiadomo, że w koszykówce wszystkiego się nie da obronić. My sobie założy, założyliśmy takie rzeczy. Natomiast w drugiej kwarcie rozpoczęło się to, co było bolączką naszą również w meczu z Legią i uczulaliśmy zespół na to, że zupełnie bez jakiegokolwiek powodu otwieramy Gottschera po dwóch zbiórkach ofensywnych, gdzie on dostaje piłkę, trafia rzut za trzy punkty, zaczyna budować swój confidence, swoje, swoje dobre jakby samopoczucie do oddawania takich ciężkich rzutów. Później po naszych rzutach wolnych zostaje zupełnie sam, kolejna trójka. No powiem szczerze i byłem wściekły w drugiej kwarcie na moich zawodników o to, bo to jest ich indywidualna odpowiedzialność. Ja nie będę za nich biegał, to są profesjonalni zawodnicy i muszą respektować i realizować te założenia, które mamy. I w ten sposób Wałbrzych wrócił do meczu. Chciałbym podkreślić również, że świetnie, naprawdę jestem pod wrażeniem Smitha. Miałem z trenerem Adamkiem okazję rozmawiać przed sezonem, gdzie tam rozmawialiśmy, wymienialiśmy się jakimiś tam doświadczeniami i opiniami na temat różnych zawodników. On mnie też pytał o jakichś tam innych zawodników.
Ale nie sądziłem, że tak świetnie trafi z tym, z tym chłopakiem. Naprawdę jestem pod wrażeniem i to on był dzisiaj X-faktorem dla, dla drużyny z Wałbrzycha. Nie Goczer, nie Gilbert, tylko on. No ale tak jak powiedziałem, my na to byliśmy, znaczy nie można być na to przygotowanym, ale wiedzieliśmy, że to się może wydarzyć i uczulaliśmy zespół nasz, na tych trzech, trzech panów. Co do, co do naszej gry, no niestety, tak jak powiedziałem, w drugiej kwarcie znowu zbiórki ofensywne i, i otwieranie łatwych punktów spowodowało zaburzenie naszego rytmu gry, który był całkiem fajny, całkiem dobry. Tak jak mówię, każdy gdzieś tam wniósł coś do gry. Um, mam trochę pretensji do zawodników o realizację założeń w trzeciej kwarcie. Natomiast, natomiast tak jak mówię, generalnie na, na przestrzeni całego spotkania naprawdę na pewno nikt nie może powiedzieć, że nie walczyliśmy, że nie staraliśmy się, bo to nie jest powodem naszych porażek. Będziemy pracować dalej, tylko to nam pozostało, to jest nasza praca, ale też pasja i na pewno nie pozwolę zespołowi się poddać.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, za to obszerne podsumowanie.
Dziękuję.
Jeżeli mamy jakieś pytania do trenera drużyny gości, to proszę o ich zadawanie.
Dziękuję
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
bardzo.
Powodzenia.
Wracamy do konferencji prasowej po spotkaniu Górnik Zamek Książ Wałbrzych M K S Dąbrowa Górnicza. Na wstępie chcielibyśmy wszystkich odbiorców tej konferencji prasowej przeprosić, jednakże z powodu, z problemów techni-, z powodów technicznych, wywołanymi właśnie problemami, nie jesteśmy w stanie jakkolwiek zrealizować wideo do tej konferencji, więc tylko i wyłącznie będzie to zapis głosowy. W pierwsz-, w drugiej części konferencji trener drużyny gospodarzy pan Andrzej Adamek oraz grający z numerem trzydzieści jeden Janis Berzins. Janis, how can you summarize of today's game?
Mm, it was a really important game for both of the teams because if we wanna be in the top spots in the future, we need to win this uh, game, and that's what we did. Uh, for sure, after our last game, uh, we didn't feel so good because we lost against uh, Szczecin, but today we needed to show that uh, it was just a game and we need to win it. And uh, from beginning we didn't do, I think, uh, everything what coach was asked, but uh, time goes and, and we start to play better and better. And in the end we were like controlling game, but still it, it was not easy. Like they, they grab a lot of offensive rebounds and make problem there, but uh, I think overall we controlled since first after first five minutes.
Został zapytany Janis na temat podsumowania tego spotkania. Powiedział, że to spotkanie było ważne ze względu na to, że chcieliśmy być w czubie tabeli, żeby takie spotkania z drużynami wygrywać, żeby cały czas się w tym topie trzymać. Po ostatniej grze drużyna Górnika nie czuła się dobrze. No tutaj mamy na myśli spotkanie z drużyną ze Szczecina i Wałbrzyszanie chcieli udowodnić, że po prostu są w znacznie lepszej dyspozycji. Jeżeli chodzi o drużynę gości, to tutaj wspomniał, że atakowali mocno tablicę, zdobywali zbiórki ofensywne. Na samym początku Wałbrzyszanie nie realizowali do końca założeń trenera. Później sytuacja odmieniła się i gra była już przez Wałbrzyszan dokładnie w drugiej kwarcie już rozpoczęła być kontrolowana. Any questions to the Janis? If not, you are.
Dzięki. Do widzenia.
Panie trenerze, jeżeli trener pozwoli, proszę o kilka słów podsumowania.
Dobry wieczór Państwu. Tak jak powiedział zawodnik, naprawdę pozwoliliśmy drużynie przeciwnej zebrać za dużo piłek na swojej tablicy i przegraliśmy tablicę atakowaną trzynaście do dziesięciu. Ja bardzo tego nie lubię, bardzo zwracam uwagę na ten element gry. Yy, można powiedzieć, że pos-, yy, załagodzić tylko to może, mogą nasze asysty, bo mieliśmy dzisiaj dwadzieścia trzy asysty, to już od kilku meczów myślę takiego dobrego yy, nie mieliśmy ruchu piłki jak dzisiaj i to, to, to było bardzo ważne. Podejście do meczu dzisiaj nie było w naszym wykonaniu, uważam, yy, za dobre. Yy, od samego początku nie byliśmy praktycznie w meczu. Natomiast tutaj dzisiaj chciałbym naprawdę pochwalić drużynę za to duże brawa i słowa uznania dla Darka Wyki, który grał dzisiaj z bardzo du-, wysoką gorączką i jego zna-, znak był pod, jego występ był pod znakiem zapytania. Kontuzji w trakcie spotkania dostał Maciej Bojano-, doznał Maciej Bojanowski, yy, i także Josh Button. Natomiast, yy, o ile Joshowi udało się wrócić na boisko, o tyle Maciej już nie wszedł i w trakcie spotkania urazu jeszcze doznał Kacper Marchewka, więc ta rotacja w pewnym momencie była bardzo, bardzo okrojona, ale jakoś sobie poradziliśmy i, i za to myślę największe słowa uznania dla całej drużyny, że w tych trudnych momentach się nie poddali, tylko walczyli dzielnie o każdą piłkę. To było na tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy mam jakieś pytania do trenera Andrzeja Adamka?
Jeżeli nie ma, panie... A, okej.
Mo, może jedno krótkie, takie statystyczne. W dotychczasowych meczach wszystkich wygranych u siebie, oby tak pozostało. Rzecz charakterystyczna, nie udało nam się wygrać nigdy czwartej kwarty. Dzisiaj znowu w czwartej kwarcie byli lepsi goście. Jeżeli przyjdą następne mecze i nie będziemy prowadzić przed czwartą kwartą, mamy się obawiać, czy, czy wtedy będzie inaczej?
Ciężko. Nie wiem, co mam odpowiedzieć na to pytanie. No tak już jest. Nie potrafimy utrzymać koncentracji. Tak dzisiaj nie byliśmy, myślę, odpowiednio skoncentrowani przed spotkaniem. Tak samo gdzieś gubimy rytm w tej czwartej kwarcie. Ciężko. Ciężko mi odpowiedzieć. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No, staramy się, że tak powiem, w każdym meczu walczyć o zwycięstwo. No i oby tak było do samego końca.
To było ostatnie pytanie. Panie trenerze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Życzymy powodzenia przed spotkaniem z
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Lublinem.